Witam, witam to oczywiście w kolejnym odcinku na tym kanale. Em, no tak szczerze to dzisiaj będzie krótki odcinek, bo ja miałem dzisiaj mecz i... No i kurczę ten... Miałem mecz, niedawno wróciłem tam chyba z pół godziny temu, więc... A o dziesiątej wyjechałem, więc <laughs> nie ma, nie ma, nie ma opcji, żeby kurczę dłuższy odcinek nagrać. E, Dla nowych osób oczywiście tutaj macie mój skład, jak wygląda. A wygląda tak. Możecie sobie zatrzymać i zobaczyć jak ten. E, Jutro będzie ocenianie składów, a w poniedziałek będzie Mobile Legends, więc no. Dobra, jeszcze tutaj oczywiście do ligi zapraszam. E, No, do ligi zapraszam. To widzę, ktoś zaproszenie wysłał, więc zobaczymy. Czy po polsku chociaż napisane? Nie. No, jak chcecie dołączyć do ligi, to musicie napisać po polsku oczywiście, że subujecie i że e, będziecie grać levelce. Więc no. Włączymy sobie w sumie kolejne. Więc dobra, wybrałem dziesięć osób, bo Strax i e, X-Man nie chcą grać, więc no nie będę ich dawać, bo no po co dawać tych, którzy nie chcą grać, więc no. No, tak jak mówiłem, dzisiaj będzie krótki odcinek. Pokażę wam, jak daleko jestem tutaj w evencie tym, jak mi idzie, jak mi idzie Star Pass. Dzisiaj meczów grać nie będziemy, więc no. Bo zajęłoby mi to za długo, kurczę, żeby to montować jeszcze potem, a już jest siedemnasta trzydzieści chyba. No dokładnie. Więc no tutaj widzicie sobie, oczywiście gram codziennie. Yy, tutaj też sobie otwieram często paczki, jak mam punkty T, ale <laughs> tylko jeden gracz mi chyba wypadł na piętnaście paczek czy coś, więc słabo idzie. Tutaj jesteśmy tak daleko. Odebrać nie możemy jeszcze. To mi się by przydało najbardziej, te transfer punkty. A resztę mam w dupie, tak szczerze. Więc no, to ja mam jeszcze Premier League. Yy, odebrałem sobie tikety, odebrałem sobie gracza, ikonę. Pasa zrobiłem piętnaście na piętnaście, więc też spoko. No, zobaczcie sobie. Odebrałem też wszystko. Tego gracza przepaliłem w S B C, więc no. <laughs> Tutaj tak mi idzie. Jestem już prawie przy Sancho, więc spoko. Albo Pickforda odbiorę, nie wiem jeszcze, zobaczymy. Teraz wam pokażę Bundesliga. Oh, tutaj odebraliśmy tikety.
Do ikony nam jeszcze trochę brakuje, więc no, trzynaście tysięcy punktów. Eee, no i tutaj też jest, jesteśmy prawie przy graczu dziewięćdziesiąt osiem, więc spoko. Więc no, odbiorę sobie Musiale oczywiście. Dopiero oglądałem mecz Bayernu z Augsburg, z tym, z Augsburgiem, niestety dwa dwa, więc no, Musiala strzelił, więc spoko. Tutaj jesteśmy trochę niezbyt daleko, więc no. Odbierzemy sobie. Mm. No jeszcze jedno sobie odbierzemy. A i ten, w pasie w Bundeslidze też skończyłem pasa Bundesligi, więc spoko. Za godzinę oczywiście Barca gra, więc też sobie obejrzę. O. Yy. O, tutaj mam pasa jeszcze. I tutaj mam osiem na piętnaście, więc no. osiem na piętnaście, więc muszę jeszcze tam chyba jedno czy tam dwa zadania wykonać, żeby odebrać wszystko już. Więc spoko. O, no i to jeszcze sobie przejdziemy do pasa. Dobra, bierzemy sobie rank up. No jak widzicie, jestem na dwudziestym czwartym levelze, więc nieco daleko. Dobra. Ty, w sumie zobaczymy, czy możemy sobie odebrać jakieś zadanie zrobić, żeby... Nie, nie można, dobra. To jutro sobie gracz odbierze... Nie, jutro ocenianie, więc nie. Ale no. Ale no mówię, nie, nie będzie to długi odcinek, bo niedawno wróciłem z piłki. Nie miałem kiedy nagrać odcinka dłuższego, więc no, to będzie krótki odcinek. Więc w sumie przypomnę wam tylko o łapce w górze i subie i komentarzu w sumie dla zasięgu. No i jak chcecie być jutro ocenieni na odcinku, to oczywiście napiszcie komentarz, że chcecie być ocenieni i swój nick podajcie. No i na pewno od, tam wybiorę cztery pięć osób, żeby ocenić w drugim odcinku z tego. A w poniedziałek sobie zagramy w Lola na telefon, czyli w Mobile Legends, więc no. Oh, jestem trochę przeziębiony, jak możecie słyszeć po moim głosie, ale no. To jeszcze mój skład tak na koniec, żebyście zobaczyli, jak wygląda. No i oczywiście do ligi zapraszam. Oczywiście podanie po polsku napiszcie. A w podaniu musicie napisać, że subujecie i że będziecie grać Levelsa. Więc no widzowie. Yy, możecie też napisać, czy jakiś mecz dzisiaj oglądacie, czy nie, czy jutro oglądacie jakiś, czy nie. Ja dzisiaj sobie jeszcze Barca obejrzę i może jakiś tam po dwudziestej pierwszej zobaczymy, jakie są. No i co? Życzę miłego dnia, miłego popołudnia i nała!